Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przedstawiam tutaj wielkiego cenzora. Stoi sobie wielki cenzor i cenzuruje. On jest taki umowny. Wczoraj wstawiłem film o nanorobotach i takich innych sprawach, które znajdują się wiadomo w czym. I YouTube uwalił mi film. Mam parę, parę tysięcy wyświetleń na tym, na tej platformie i już mnie cenzurują. I to jest wielki cenzor, a to jest przyczyna, hop, właśnie tej sytuacji. To jest właśnie ten gościu, przez którego zostałem ocenzurowany, a który się znajduje w pewnych preparatach. Hop, wielki cenzor sobie stoi, myśli, jak tutaj temu Dixiemu zaszkodzić. No i zaszkodzili. Usunęli film, który tam miał, nie wiem, kilkadziesiąt wyświetleń, ale poruszał bardzo niewygodną sprawę, bardzo tajemniczą sprawę i wielki cenzor z wielkim nachalem stwierdził, że ten film nie może być na YouTubie. I wielki cenzor z YouTube'a przysłał mi maila, w którym poinformował mnie, dał mi ostrzeżenie, pogroził mi palcem, że jeszcze raz to zablokują mi kanał. No zablokują to zablokują. Będę dalej mówił o takich sprawach, ale zupełnie inaczej. Także jeżeli ktoś ogląda mój kanał, ogląda filmy, które stawiam, mówię o problemach, które po prostu się szykują, o tym wszystkim, co się dzieje dzisiaj w świecie bardzo szybko, to zapraszam, zanim wielki cenzor osiągnie pełną moc i będzie już tak wszystko cenzurował, że nie będziemy mieli co oglądać. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, dzięki za uwagę, do zobaczenia.